Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni ze Smakiem. Moi kochani smakosze, dziś pora na totalny klasyk, bo kotlety mielone już były, to teraz czas na kotlety schabowe. Za chwilę pokażę Wam, jak je przygotować, jakie mam swoje sposoby, jednak wcześniej zachęcam Was do subskrypcji, znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Za chwilę Wam pokażę, co tutaj mam przed sobą, jednak najpierw załóżmy fartuchy.
Mieszkał raz w koszarach młodziutki kadecik, miał przy szarawarach maleńki bagnecik, no i jeszcze coś, ale on
Ja już swój fartuch założyłam, dlatego chodźcie tutaj niżej, zobaczycie, jakie składniki są potrzebne do przygotowania tych kotletów. No i oczywiście schab, ja już mam tutaj schab pokrojony w plastry, plastr około półtora centymetra. Mamy również jajko, ja obstawiam, jak widzę go, że tutaj będą dwa żółtka. Bułka tarta, sól i pieprz, cebula, mleko, a także mąka. Oczywiście, skoro przygotowujemy tradycyjne kotlety schabowe, nie może zabraknąć smalcu. Ja już smalec rozpuściłam na multigrillu, Wy przygotujecie to na waszej patelni. Czy warto było szaleć tak wczoraj na grzybach? Jak słyszycie po moim głosie, warto było, <laughs> mimo że mam katar i jestem chora, mimo zrobionych wczoraj dwudziestu tysięcy ki- kilometrów, kroków. To naprawdę było warto. Chodźcie tutaj niżej, zaczniemy przygotowywanie od mięsa. Mięso na początku roztłuczemy. Przygotujcie sobie tłuczek do mięsa, a także folię. Ja wiem, że teraz część osób będzie oburzona, bo nie powinno się tłuc mięsa na folii, no ale w innym przypadku nie roztłuczecie dobrze tego mięsa. I tłuczemy. Teraz się możemy wyżywać. Możecie tutaj zauważyć, że mój schab nie jest taki duży, bo ja robię kotlety, jeden kotlet dla jednej osoby. Jeśli chcecie, lubicie większe, takie na pół talerza, no to po prostu kupcie większy schab. Ja będę robiła takiej średniej wielkości kotlety. I chodźcie tutaj bliżej, bo chcę Wam pokazać. Schab bardzo często właśnie ma taki tłuszcz. Bardzo często ciężko jest go roztłuczyć, dlatego warto przed, przed tłuczeniem tego mięsa po prostu sobie naciąć ten tłuszcz. Nie wycinajcie go pod żadnym pozorem, bo wasz schabowy nie będzie później taki aromatyczny. I tłuczemy z jednej strony, za chwilę będziemy tłuc z drugiej strony.
I tak tłuczemy, aż rozbijemy wszystkie kawałki mięsa. Zobaczcie. Jeden jest prawie już rozbity. Za chwilę go odkładam na bok. On nie jest wcale taki cienki. Jeśli lubicie naprawdę cienkie schabowe, to roztłuczcie jeszcze cieniej. Tu ma być naprawdę czuć dobrze mięso, a nie samą panierkę. Ja dzisiaj przygotuję cztery kotlety, cztery kawałki są już pięknie roztłuczone. Teraz przygotujcie sobie cebulę. Jedna cebula i około dwieście mililitrów mleka. Będziemy mięso wkładać do mleka, żeby ono było takie kruche. Wspaniałe smaku później po usmażeniu. I naprawdę jest to ogromna różnica, dlatego warto poświęcić sobie godzinę wcześniej, a najlepiej takie mięso włożyć do mleka i cebuli dzień wcześniej, na noc, żeby w lodówce te smaki wszystkie świetnie się przeszły. Zobaczcie, ja mam tutaj naszykowane mleko. Mam również obraną cebulę, byście nie musieli czekać, aż ją obiorę. Przełożę sobie teraz mięso na bok. Pokroję cebulę, nie musicie jej kroić drobno. Najważniejsze, żeby po prostu ona znajdowała się w tym mleku. I cebulę przekładamy teraz do naszego mleka. I do mieszanki mleka i cebuli, można powiedzieć, że taka ekstremalna mieszanka smakowa, wkładamy teraz nasz schab. Niektórzy przekładają schab, cebula, schab, cebula. Ja po prostu daję wszystko naraz. Za chwilę zrobimy tak, żeby to nasze mleko pięknie pokryło nasz schab. Zobaczcie. I tym oto sposobem możecie przykryć folią aluminiową lub po prostu woreczkiem miskę i wstawić najlepiej na noc, tak jak wspominałam, do lodówki lub na godzinę. My widzimy się za godzinę. Jestem z powrotem, witam się z Wami nieco dłużej niż po godzinie. Teraz będę wyciągała nasze kawałki schabu i dalej będę pokazywała, jak najlepsze schabowe przygotować. Ja teraz wyjmę mięso. Z każdej strony posypię schab solą i pieprzem i będziemy przygotowywać mięso do smażenia, kotlety do smażenia. Dlatego teraz rozgrzejcie sobie smalec. Ja mam tutaj już rozpuszczony smalec, za chwilę zobaczycie. Teraz rozgrzeję go, podgrzeję go ponownie, a w międzyczasie przygotujcie sobie mąkę, przygotujcie sobie bułkę tartą, a także jajko. Za chwilę zobaczymy, czy naprawdę są tutaj dwa żółtka. Zobaczcie, jakie duże tutaj jajo jest. Teraz rozkładamy nasz schab Solimy, pieprzymy i obtaczamy. Niektórzy obtaczają tylko i wyłącznie w jajku, a także w bułce tartej. Ja zdecydowanie na początku obtaczam w mące, później bułka, później jajko, a na koniec bułka tarta. Solimy z każdej strony i pieprzymy. Przekręcamy na drugą stronę. Sól, pieprz dość obficie. I teraz nasze kotlety obtaczamy w mące. Delikatnie, to nie ma być duża warstwa mąki. Ja tutaj do mąki dodałam dosłownie odrobinę otrąb pszennych, po to, by te otręby pięknie wchłaniały to nasze jajko. Jednak to nie jest koniecznie, zróbcie tradycyjnie, użyjcie zwykłej mąki pszennej. Jednak jeśli macie taką okazję, dodajcie otrąb i spróbujecie, że takie schabowe są naprawdę rewelacyjne. Zostały jeszcze dwa kawałki mięsa i za chwilę przechodzimy do jajek. Nasze kawałki schabu są już pięknie obtoczone w bułce tartej. Pamiętajcie, róbcie to delikatnie. Teraz czas na jajo. Ja jajo sobie biję do takiej dużej miski, żeby było mi dobrze obtaczać kotlety. Wy zróbcie to w talerzu głębokim. Zobaczcie, teraz zobaczymy. Jest naprawdę delikatne nasze jajo. Czy są tu dwa żółtka? O nie! Tylko jedno jest, to było wielkie jajko. No pomyliłam się, byłam pewna, że tu będą dwa żółtka, no. W takim razie bierzemy teraz widelec i ze smuteczkiem roztrzepujemy za pomocą widelca jajko. I za chwilę w tym jajku będziemy obtaczać nasze kawałki schabu. Przygotujcie sobie również teraz bułkę tartą. Ogólnie zasada jest taka, jeśli nie chcecie sobie ubrudzić rąk, żeby były takie oblepione w bułce tartej, jedną dłonią obtaczacie tylko i wyłącznie w jajku, drugą tylko i wyłącznie w bułce tartej. Ja sobie pomogę trochę za pomocą, przy pomocy widelca. Prawa to będzie jajko, a lewa dłoń to będzie bułka tarta.
Oczywiście weźcie sobie głęboki, duży talerz do takiego obtaczania. I niektórzy obtaczają kotleta podwójnie w panierce, czyli teraz ponownie jeszcze jajko i znowu bułka tarta, ale wtedy tej panierki jest naprawdę dużo. Wystarczy raz, a porządnie i kotlet będzie naprawdę pyszny. Zobaczcie, nasz kotlet już jest pięknie obtoczony w bułce tartej. Ja teraz sobie odłożę go na bok i teraz będę robiła to wszystko, taką samą czynność z pozostałymi kotletami, także widzimy się, jak te kotlety będą już obtoczone. Nasze kotlety są już pięknie obtoczone, dlatego możemy zmierzać do naszego tłuszczu. Tłuszcz się na pewno rozgrzał, dlatego będziemy wrzucać nasze kotlety na tłuszcz. Przyda również się nam teraz widelec. Nasz tłuszcz jest na pewno rozgrzany. Uwaga, teraz chwila prawdy. Jest rozgrzany. Widzicie, jak nasze kotlety pięknie się smażą. I teraz smażymy takie kle-, klety. I teraz smażymy takie kotlety do zarumienienia z obu stron. Możecie teraz gotować wasze ziemniaczki, przygotować buraczki z mojego przepisu, które przygotowywałam dwa dni temu, jak dobrze pamiętam. I cieszyć się smakiem. Oczywiście, jeśli chcecie, możecie kotlety schabowe smażyć na oleju. Ja smażę na smalcu tylko i wyłącznie dlatego, że one są wtedy najlepsze. Są tradycyjne, ale wy smażcie na czym najbardziej lubicie. Jedna strona, jak widać, już się nam pięknie smaży. Za chwilę będziemy przekręcać nasze schabowe na drugą stronę. Jeszcze chwila. Muszą być one naprawdę złociste. I przekręcamy nasze schabowe. Czekamy jeszcze chwilę i zaraz będziemy cieszyć się smakiem. Moje ziemniaczki już się gotują. Mam nadzieję, że wasze też. Nasze kotlety, zobaczcie, są już gotowe, dlatego teraz wyciągam je na deskę. Teraz włożymy kolejną partię i za chwilę się widzimy.
Na deskę nakierowałem.
Fe!
Nasze wszystkie kotlety są już usmażone. Ja teraz je wyciągam na deskę. Za chwilę zobaczycie, jak prezentują się nasze wszystkie kotlety. Już doskonale wiecie, jak przygotować kotlety mielone. Doskonale wiecie, jak przygotować najlepsze kotlety schabowe. Dlatego koniecznie napiszcie mi w komentarzu, czy jesteście team schabowy, czy team mielony. Jestem bardzo ciekawa.
I kapelusz z piórkiem, no i jeszcze coś, ale o tym szam, jedną małą rzecz. La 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 la. Ona go poznała gdzieś na karnawale, jak go pokochała, całusa mu dała, no i jeszcze coś, ale o tym szam, jedną małą rzecz. La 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 la.
Moi kochani smakosze, kolejny bardzo prosty, pyszny, domowy przepis tradycją jest już gotowy. Już teraz każdy wie, jak przygotować najlepsze kotlety schabowe. Mam nadzieję, że w ten sam sposób przygotowywaliście do tej pory w swoim domu kotlety. A jeśli macie jakieś inne pomysły lub triki w przygotowywaniu tych kotletów, jestem bardzo ciekawa i chętnie dowiem się Waszych sposobów. Dajcie znać w komentarzu. My teraz będziemy kosztować tych kotletów schabowych. Jak Wam mówiłam wcześniej, gotują się nam ziemniaki. Nie bez przyczyny trzymam też widelec. Bierzemy się za ich krojenie. Przed chwilą widzieliście, jak prezentują się w środku kotlety, dlatego teraz nie pozostało nic innego, jak ich spróbować. Ja Wam za dziś serdecznie dziękuję. Oczywiście widzimy się jutro. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia.